W dzisiejszym odcinku zaprezentuję parę apoftegmatów poświęconych tematowi czujności. Także zapraszam na odcinek. Jak już myślę z wcześniejszych odcinków wynika, czujność była bardzo ważna dla ojców i zaprezentuję kolejnych parę apoftegmatów, które nam rozszerzą ten temat. Rzekł starzec, kto zgubi złoto lub srebro, może znaleźć nowe, ale kto czas straci, nowego nie znajdzie. To jest bardzo ciekawy apoftegmat pod w sumie dwoma względami dla mnie. Bardzo ciekawe dla mnie jest to, że on tam powołuje się na to złoto i srebro, gdzie w kontekście tego, że ojcowie pustyni bardzo gardzili bogactwem materialnym, tak zawsze jak go czytam, się zastanawiam, czy to przypadkiem nie jest takie właśnie dopasowanie apoftegmatów do takiej rzeczywistości ludzi, którzy mnichami nie byli. Tak? Czyli można powiedzieć, że już wtedy może padł taki zabieg, jak ja na przykład próbuję tutaj zrobić, czyli dopasować nauki ojców pustyni do naszych czasów, do ludzi, którzy żyją inaczej, żeby też mogli z tej mądrości skorzystać. No i druga rzecz bardzo ładna, czyli to, że czas jest czymś, co po prostu leci, jeżeli go jakby nie uchwycimy, to on nam po prostu przejdzie koło nosa i że warto dbać o to, żeby ten czas dobrze pożytkować. Wiadomo, że nieraz się nam zdarzają upadki w tej dziedzinie, ale właśnie tu ojcowie zwracają uwagę na to, że warto zadbać o to, żeby właściwie ten swój czas spędzać, bo drugiego nie znajdziemy. Możemy dobrze wykorzystywać czas przyszły jeszcze w momencie, gdy już jakiś stracimy, ale nie uda nam się odzyskać tego straconego. Teraz przejdę do następnego apoftegmatu, też bardzo ciekawy. Rzekł starzec, jak żołnierz lub łowca idący do walki nie troszczy się o to, by ktoś inny został ranny czy ocalał, ale każdy sam o siebie walczy. Tak powinien zrobić i mnich. Kolejny ciekawy apoftegmat, bo w pewnym sensie wydaje nam się taki bezlitosny, takie porównanie mnicha do człowieka, który go nie obchodzi, czy ktoś został ranny, czy ktoś zginął. Z drugiej strony myślę, że tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby przede wszystkim badać samego siebie, czuwać nad swoją duszą, bo bardzo łatwo nam przejść w coś takiego, żeby, no łatwo nam nawoływać innych do nawrócenia, łatwo nam krytykować zachowanie innych, a często otwiera to taką dużą lukę po to, temu, żebyśmy my sami jakby nie robili postępu, a wręcz się staczali. I myślę, że właśnie o tym jest ten apoftegmat, o tym właśnie, że trzeba przede wszystkim zadbać o siebie i tak jak właśnie jesteśmy w tej alegorii tego żołnierza, no gdy na przykład tam w starożytności bitwy nieraz wyglądały tak, że tam 20 tysięcy z 20 tysiącami się prało, no to też żaden żołnierz raczej nie powinien mieć takiego podejścia, że on sam tą bitwę wygra, że on jest jednym z wielu żołnierzy. I tak samo w momencie, gdy Gdy on szedł do walki, to nie mógł mieć takiej perspektywy, że ja teraz na pewno sam poprowadzę wszystkich do zwycięstwa i na pewno wszyscy pozostali, i na pewno ja wszystkich pozostałych wyciągnę z tej bitwy. Że każdy w pewnym sensie ratował się sam, dlatego że po prostu jest słabym człowiekiem. No i myślę, że to jest jakaś taka główna myśl tego apoftegmatu. Właśnie w pewnym sensie brzmi troszkę tak samolubnie, z drugiej strony właśnie pokazuje to, że my po prostu nie jesteśmy w stanie zmienić wszystkiego, że my musimy przede wszystkim jakby, może wracając jeszcze do tej alegorii żołnierza, że w momencie, gdy idziesz z kolegami z wojska do bitwy, no to jeżeli ty będziesz dobrze walczył, to będziesz chronić też tych, którzy są obok ciebie. A jeżeli ty będziesz słabo walczył, to mimo wszelkich chęci jakby nikogo tam nie ocalisz ze swoich kolegów. Także myślę, że tutaj, myślę, że to właśnie jest jakiś ten obraz, który chciał tutaj ten Abba przekazać. Myślę, że ten odcinek jest wystarczająco długi. Także dziękuję i zapraszam na następne. Z Panem Bogiem. Słucham?